Jesteś ze mną dzisiaj czy nie?
Tak, siema. Jestem.
Yy, ogólnie moja świnka morska dostaje awarię, jak mi znisie klatkę, więc jest fajnie.
To ja. Tak, ma świnkę.
Mamy nową zadymiarę. Meg.
Meg, mega, mega.
Yy, Meg.
Meg jest mega. Nie no, żartuję. Kurde, w końcu mo-
Czemu teraz liżysz klatkę? Dobra, nie wnikam.
mogę normalnie teraz zobaczyć, bo normalnie nie mogłem.
Yy, Meg sobie tak śmiesznie strzela.
Same lagi tylko.
Yy, I jak się uaktywuje, to zamienia się jakby w Surge'a.
To jest taka max trochę na początku.
Tak, potem jeszcze... Aha, ma taki dziwny strzał.
W sumie jak na legendy nie jest taka mocna.
No nie, tylko ten jej drugi ult. W ogóle podoba mi się tylko to w niej, że ma drugi ult.
A co to ult? O kurde, mocny jest nawet. A to tylko ult. To, to nie jest dużo.
Tylko że on się sam ładuje.
Serio, no tyle zobaczyłem. To jak... A, no mocno. Ej, w sumie mocno.
Ej!
Ult jest mocny tylko.
Ej, jak ona dostaje obrażenia, to już potem traci ciągle je.
A nie, ja też dostaję, a nie, a nie walnął mnie ten bot. A ile już masz H P na tym bocie?
Aha! Po prostu tracisz obrażenia.
Obrażenia.
Po prostu ten ult trwa chwilę.
Bum.
No ciekawa. Ciekawa jest.
O, już nie ma search. I znowu jest. Oni powinni zmniejszyć chyba ładowanie, bo wychodzę.
Na pewno to się stanie. No dobra, to ja cię zapraszam.
Dobra, ja wychodzę z tego.
Pro Killer. No i ogólnie sobie popykamy misyjki.
O, cześć.
Ty zostaw łapkę w górę i zadzwoń dzwoneczkiem, żeby było mi miło.
No. No właśnie.
A ja lecę Brockiem, bo w parze mam kilka misji.
Kandydaci.
Mam zadać, wygrać i uleczyć.
A ja... A ja nie robię, bo mam skorzystać z opcji zagraj ponownie. No zagraj macie pięć razy w drużynie.
Yy, też mam dziesięć razy skorzystać z opcji zagraj ponownie, więc albo wy zobaczycie time, timelapse, jak będziemy chwilę to wbijali, albo po prostu będzie chwila przerwy.
To mi wystarczy. Ja nie wiem.
No dobra, przechodzimy po prostu do gry.
Wow. Co jest? Dobra, Darrellem gram. <laughs> Dobra.
Jesteśmy już ogólnie w grze. Brawl, bijemy się.
<laughs>
Mm, dobra, bierz to.
Aha. Myślałem, że... Czego mi się pokazał kandydaci dnia na napad?
Mam lagi.
Na filmie to jest, bo ja też to nagrywam.
Yy, więc możecie sobie wbić na kanał A N X Games, perspektywa jest tam.
Tam.
Tam, no, tak, tam, na tamtym kanale, gdzieś.
Tam. Mam w końcu baner, bo mówiliście, że nie mam. No to jest.
No. No i widzicie? Widzicie, kto pomaga? Kto robi?
A łaginę. Uciekam.
Ała, umieram.
Zostawiam te dwa cuby, bo mnie to nie obchodzi.
Skąd?
Obchodzi mnie bardziej to, żeby przeżyć.
Chłop dostał i zginął.
Usta Hack Pro. Dlaczego usta? W ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Usta.
Yy, Leon, Leon, Leon.
Usta to jest. Aha, nie wiedziałem o nim.
Leon, Leon jest panem. Dum, dum, dum.
Ja nie wiedziałem o tym czarnuchu.
Yy, weź nie, de weź nie demoralizuj, bo dostanę te. Yy, za dyskryminację.
Dobra.
Dostanę demoralizację. Za dyskryminację.
Sorry. Ale on nie, ale on jest czarny, no co?
O nie, Leon, Leon, Leon. Ma czarny ubiór. Mówi się czarny ubiór.
Ale jest trochę czarny. Zabij go, proszę. Jak ty go nie trafiłeś?
Nie wiem, lagi.
Ja pier- <laughs> Jak masz lagi, to może ja wezmę Broka. Żeby lepiej celować.
Mam misję.
A, dobra, ginę.
W sensie G G, prawie ich pokonaliśmy.
<clears throat>
Powiem tyle misji mam.
Zaraz wyjdę zmienić postać chyba.
Widzowie, pamiętajcie. Mm,
<laughs>
aha, tutaj nie wnikam. Pamiętajcie, yy, na moim kanale live będą, będę starał się wrzucać live regularnie.
W sobotę.
Tak, yy, robić live w sobotę.
Tak to było.
A,
Przed.
a,
Dobra, dojeżdżam go. Aha, fajnie. Dawno nie grałem w to. Nie chce mi, nie chce mi się w to grać.
a y, te, no!
Zawsze.
A teraz y, filmy chyba będą się trochę rzadziej pojawiały, ponieważ mam mniej czasu.
Idziemy. Chwila. Muszę zmienić. Kogo dać? Bi?
Nie wiem, co się dzieje.
Nani? <laughs> Jin?
Ty, chłop czekał.
Jina chyba wezmę.
No,
Tak nim dawno nie grałem, że to hit w ogóle. Co ja mam wziąć? To co, że jak jest super atak na dwa, to trzysta punktów obrażeń więcej, czy?
nie wiem, weź coś, coś co chcesz.
Dobra, leczenie. Ja pierdzielę.
No ja chyba...
YouTube.
Ale sobie pyknę tym.
Dziwny jestem.
Czemu?
<laughs> Film Psi Patrol mi się pojawił.
E, film Psi Patrol.
<laughs>
Chłop co ogląda Psi Patrol.
Nie, nie oglądam właśnie, o to chodzi. Dlatego to było dziwne.
Ale YouTube ci każe go oglądać.
O ja.
Znaczy nie no, ja nie mam nic przeciwko, jakby ktoś z moich znajomych oglądał Psi Patrol, chociaż...
<laughs> Ale nie oglądam.
No nie wiem, no. Bitowiec, bitowiec, bitowiec. Dobra, teammate jego nie żyje.
<laughs> Ale mis. O kurde.
Mis.
Obrywa, obrywa.
Co to za...
Lecz, lecz, lecz.
Tylko że ja siebie nie, nie leczę.
Dobra, zwijamy się.
Czemu?
Tu jest zbyt niebezpiecznie.
<laughs> Ten się zaraz tepnie? O, mówiłem.
Dobra, czekam na ciebie, bo sam nie mam co wiec. Yy. Widzowie, w ogóle napiszcie, jak tam u was.
Nie jest tutaj mój telefon ciepły.
No dobra, lecimy z bitowcem.
Tak. A, fajnie z takimi lagami. Chyba zmieniam neta zaraz. On się tepnie. Albo nie. Myślałem, że on chce zajść.
Ale chłop rozwalił.
Ten zaraz gadżet będzie już... No właśnie. Zmieniam neta.
Jak?
Zmieniam neta, bo to jest żart jakiś. No zmieniaj go. To ja w takim razie też biorę kolca. No zobaczymy.
W ogóle ten Surge zrób sam jest w miarę spoczko.
<laughs> Myślałem, że w miarę słabo chciałem powiedzieć. A, ciemno.
O, mam y, prawdziwy srebrny poko.
Prawdziwy? Co jest? Nie wiem, czy od dziewiętnastej dziesięć nie już nie idę wszystkim, bo...
No spoczko, spoczko. Ta złota Neko B mi się podoba. Taka jest cute. No cute, czego chcesz. B jest cute.
Dwa strzelce, koty.
B jest w ogóle cute. A zwłaszcza taka kot B. Nie wiem w ogóle, co to za pomysł kot pszczoła.
To chyba jakieś... Yy...
Chi tak, to jest ta za chińska zabawka, co macha łapką.
Ta. Ta. Niech to w ogóle co to było za pomysł?
Bel, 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 bele, bele, bele.
Skończyć tego. Jak ten typ trafić nawet nie potrafi. Patrz to.
Snajpera, która nawet nie bawi się w Pipera.
A tamta się, a tamten leczy ją. Nie potrafi w ogóle strzelić. O, strzeli, patrz, potrafi jednak.
Aha.
Dobra, zbiorę sobie skrzynkę w sumie.
Wiesz, że ich odciągam. Chłop to dostał połowę multa.
Czemu auto aimuje?
Jest na hita.
Ból jest w krzakach.
No właśnie się o tym dowiedziałem.
<laughs> Widzisz, nie autoaimowałem. Mówię, <laughs> nie autoaimuj. Nie wolno.
No dobra.
Znaczy wolno, ale bez sensu. Tym bardziej takimi postaciami na daleko. Kurde, autoatak. No mówię sam do siebie. Nie rób tego. I tak sobie to robię.
A robisz. Ale nie, bo to się odruchowo tak klika.
Nie umiem je, nie umiem je trafić. Pam, jeszcze do tego, która strzela obszarowo. No. Dobra. Jest dwóch na mnie.
Ja walczę z Coltem.
Ginę. Kurde! Zabiłem Tom, ale... Bo i dwóch, no.
Dwie pamy mamy w grze. Ja jestem sam. Primo.
Ty nie masz klubów. Bo ty też już umarłeś. Dobra, jestem. Ale co z tego, jak tak umrzemy szybko? Już nie wykieruję tego. Wiesz o tym.
Tak wiem. Ale było blisko i tak.
O trzech, kurde, na jednego. Gówno.
Mówię, demoralizację mi przez ciebie wstawiam.
<coughs>
Nie chcę blurować. Ja gdzieś mam blur. Tego.
No.
Chłopie, ja nigdy no...
Jak? Jak ja się pytam?
Nie wiem.
<clears throat> Nie mogę z tej gry, nie.
A dopiero co zaczęliśmy.
Dobrze, że ja zrobiłem sobie przerwę od tego. I chyba znowu to zrobię. Po tym filmie.
jedenaście minut. To jest chyba ostatnia gra.
Chyba.
I lecimy z otwieraniem boksów. Tak, widzowie. Otworzymy dzisiaj kilka boksów.
Kilka? Czy wszystkie jakie masz?
Kilka. Kilka. To jest kilka. W porównaniu do otwierania całego karnetu to jest kilka. I to małe kilka. Chłop, co się na dwóch rzucił. Serc, serc.
Uciekam! Kurde, zostaw mnie! Ale trochę spanikowałem. Chyba zbyt bardzo w sumie.
Znaczy, dobra, dobra, nie idź po cuby. Nie idź po cuby.
Wiem, spoko. Ja wiem, co robię.
Czemu chłop się tak... Dobrze? G G.
O nie, dlaczego na niego skoczyłeś?
Zapomniałem, zapomniałem, że ja mam ten ult. Nienawidzę swojej gry. Po prostu nienawidzę.
Czekaj. Mm. Dobra, dawaj jeszcze jedną grę. Bo, znaczy może jeszcze dwie.
No dobra, lecimy, lecimy szybkiej wielkiej.
Szybkie. Ale dlatego, że będę miał Big Boxa.
Widzowie, gdzieś tam na pewno będziecie mieli timelapse, bo ja nie wiem, no. Może dwadzieścia minut, nie wiem.
Będę miał Big Boxa.
Ale, le ale ja lecę z openingiem, nie?
Szybkiego. No to dawaj speedruna tryhardujemy.
Speedrun Brawl Stars tu, tu.
Speedrun, speedrunujemy.
I teraz taka Dream Music.
No to stop. Nie no.
Nie, aha.
Fajnie. Może speedrun będzie taki, że będzie najszybszy mecz, tylko że przegramy jeszcze. Najlepiej tak będzie.
E M Z.
No fajnie.
Destroyuję.
Dawaj ją. Dobra, nie żyje.
Biorę misia.
Uważaj, bo tam ktoś będzie. Mhm.
Chłop pewnie będzie próbował się wytepać.
Nie no, jak dwóch strzela taki sposób, no to trudno, no. No i te trzecie miejsce nas prześladuje. Zero pucharów. No fajnie.
Prześladowani przez trzeci. Dobra, teraz to jest na serio ostatnia gra, widzowie, bo nie wiem, nie wiem jak ja to zmieszczę na filmie. czternaście minut. czternaście.
No to teraz musimy wygrać, żeby miał tego Big Boxa. Więc musimy się starać.
No i lecimy.
Jak chcesz.
Full skupienie.
No i tutaj nagle ból i koniec.
I koniec gry.
Znaczy może ból to nie.
No i będzie i koniec challenge'u.
A nie za... Tak serio to i tak by nas wszystkich nie zabił, bo ty byś wziął wszystko na siebie? To...
Tak i bym umarł.
Nie, nie umarłbyś.
Fajnie.
Nie umarłbyś.
Chłopie.
Tak szczerze byś nie umarł.
No i umierasz.
Ta, fajnie umiera. To tak powiedział, ty.
I tak, a tu jest w krzaczku Bibi.
Bibi?
Bibi! Bibi. Bibi.
A, tutaj.
Wiem.
Myślałem, że gdzieś indziej. W innym miejscu.
Dobra, G G. Rozwaliłeś go, nie?
Ta, tylko tą Bibi trzeba. Będzie po teamie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Niech, niech sobie podejdzie, niech sobie podejdzie.
Ta, ta, jasne. Ja nie daję tako. Tryhard to tryhard, mówiłem.
Chłopie, my mamy to wygrać, a nie tryhardować.
No właśnie, trzeba tryhardować, by wygrać.
Dawaj, rozwalaj go.
No nie, no bo już z dwóch stron ja... O.
Spike, spike. Chłop umiera, no i mamy drugie miejsce.
Właśnie już zabił. Ale chyba trzeba wygrać.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj, kurde. No easy.
Chłopie, gdzie mi?
Easy, nawet nie umarliśmy.
No i easy win.
Mówię, tryhard i koniec.
Tryhard i koniec.
<laughs> Tak.
Masz to?
Jakbym, kurde, za pierwszym razem już byśmy to wygrali, to już mieli.
No i dobra.
Dobra, Big Box, to ja pierwszy otwieram. I co? I monety. No nie tam.
Widzowie, przechodzimy do openingu.
Nie, no nie mogę.
Trzymaj ze mnie kciuki.
Dobra.
Najpierw oznaka. Gale klaska.
Oznaka.
Super.
Aha, czyli klaskanie teraz dobra.
Yy, oklasków z poprzedniego sezonu.
A teraz?
Search. No i jeszcze specjalne gale.
Gale. Gale, dobra.
Lecimy.
Jak, jak już, jak będziesz miał szóstkę z Megaboxa, to mi powiedz.
Skrzyneczka. Widzowie.
Albo coś.
No i dwójeczka niestety.
Jakby co.
W ogóle ja szansę tak by the way mam zero kropka zero siedem pięć siedem.
Kupujesz? Myślę, że kupisz. To tylko legenda, a ty nie masz epików wszystkich, nie?
No nie.
Kogo ty nie masz w ogóle tych postaci? Nawet Grifa ty nie masz.
Tada!
Może ci dropnie w sumie. Skąd wiesz? Jak otworzysz...
Widzowie, lecimy. Kolejna skrzynka? Nic.
Aha, to jest małe otwierasz.
Tak, moja taktyka. Moja życiowa taktyka.
Dobra, teraz stój!
Dużo.
A nie, bo ty masz jeden item tylko, tak?
Tak.
Tak byś miał dwa, to ty. Co ty robisz? sto jeden gem w ogóle masz, co jest? <laughs> Czemu sprawdzasz po jednej skrzynce? No nie!
Dobra, lecimy, lecimy. Niestety jeden item. Ale skamują mnie. Dobra, megabox za darmo. Proszę.
Darmo. Trzy! Czekaj, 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 czekaj.
Nie gadajcie. Widzowie, mamy trójeczkę. Czy coś będzie?
Nie wiem!
Świeci się. Widzowie, jest coś. Trzy, cztery.
A, nie wiem. Ale on jest spoko!
No właśnie wiem. Ale już się zajarałem, że brawler, że coś.
Dobra. Dobra, to ja kończę filmik. E, Marcel może tam coś będzie nagrywał, ale nie wiem jeszcze, e, bo mi się telefon przegrzeje. <laughs> Dobra, nieważne. Cześć. Elo.